Byłem zakochany w sobie, no i tak się stało. Zagrało mi coś w głowie, do każdego czułem żałość. Przemieniłem na diamenty, co z ust leciało. Nadal wiem, jak się prowadzić, nic nie robić i mieć siano. Popatrz, czterech gości nadal w to gra.
O, ja pierdolę.
Rekrutuję pacjentkę, by liczyła mi głaz. Tego nie piszę na kartkach, bym wyciął cały las. Nadal patrz na nas.
Takiś kurwa rozjebany jesteś?
Tatuś za 10 750 zł.
Chuj ci w dupę, gejo!
100 lat.
Chuj ci w dupę, gejo! Niech ci kutas w dupie chrupie! Chuj ci w dupie, geju! No, zjebałem końcówkę. Ej, stary, bo mi się o 2 zera pierdolnęło. Odeślesz mi?
<laughs> Nie, oczywiście, że ci nie odeślę.
<laughs> Wszystkiego najlepszego, żeby ci Majkuna kurwa do domu przyprowadzili. Nie wiem, co mam ci życzyć. No. Żebyś nie umarł. I mnie nie wkurwiał jakimś kurwa motocyklem rozjebanym.
A czemu motocyklem?
Bo dzisiaj napisałeś, że zginąłeś pod tramwajem i mi się przykro zrobiło.
Nie napisałem, że zginąłem, bo jakbym zginął, to bym nie napisał.
Prawie zginąłeś wtedy. I ja się przejąłem przez 20 sekund, a potem sobie zdałem sprawę, że w chuja mnie robisz.
Tak.
No. No to co, to tyle. Jak będziesz miał ochotę, możemy dzisiaj zagrać o <laughs> stówkę w Wormsy.
Dobra. Mam budżet.
Dobra. <laughs> Wiem. <laughs>
<laughs>
No. Niwi.
To potem.
Dobra.
Ja pierdolę, ludzie lubią mnie.